W tym shortcie pokażę wam, jak robić tyle dni, ile ja. A więc to jest kanał, utworzyłem go w sumie to wczoraj. Na nim zamierzam wrzucać nowe treści, znaczy no, po prostu długie filmy i to będzie taki luźny shorts, po prostu żeby wam szybko pokazać, później się będą długie filmy pojawiać, więc możecie je oglądać, a nie musicie, ale chciałbym się w miarę wybić na tych filmach, a więc pokażę wam, więc powiem wam tą taktykę. A więc żeby w ogóle zacząć, potrzebujecie mieć dużo czasu, typu na przykład móc grać od 8 do 20, rzadko to się zdarza, ale trzeba tak zrobić. Jeżeli wam się to uda, to robicie tak. Jak wejdziecie do gry, to skupiacie się, żeby ulepszyć ognisko na najwyższy poziom i w tym czasie zbieracie złom. I jak będziecie mieli szósty level ogniska, to już to dalej go zbieracie, ale nie wrzucacie do miażdżarki. Jeżeli już uzbiera wam się bardzo dużo tego złomu, to ratujecie kidy. Jeżeli uratujecie wszystkie kidy, skupiacie się z tego scrapu, żeby skraftować łóżka. I później, skraftować oil drilla, czyli to do dodawania beczek ropy naftowej. I jak wam się to uda, to budowujecie bazę dookoła logwallami i macie luźną grę, wystarczy zrobić automatarkę gulaszy. Robicie sobie 300 gulaszy, zostawiacie komputer albo co tam innego macie na całą noc i macie luźne 1000, 3000, 2000 dni. Pa, pa!